Już teraz zapraszam na to spotkanie. Nowy dodatek kryminalny też w Polsce The Times. Historia jednej z największych afer korupcyjnych w drugiej Rzeczpospolitej. Wyborczej na pierwszej stronie grupa trzymająca kamienicę B Z W B K, tajemnicze majątki, czyli kryminalne opowieści z teraźniejszości. Też w gazecie wewnątrz, w dodatku Ekonomia Plus, lockdown, który uderza w młodych Chińczyków. Zamknięci w domach Chińczycy nie kupują, a firmy, które nie sprzedają, zwalniają. Zaczęła się rewolucja w wynajmie mieszkań. To już rozmowa o Polsce z ekspertem od rozliczeń podatku od najmu i inwestycji pod wynajem. Skoro część inwestorów będzie zmuszona do zapłacenia wyższych podatków, to odbiją to sobie w wyższych cenach najmu, bo zakładam, że popyt na najem będzie rósł, mówi specjalista. W Pulsie Biznesu Ignacy Morawski pisze, że niemiecki przemysł w długim i głębokim dołku, w Niemczech recesja, w Polsce boom przemysłowy. Zobaczymy, co będzie dalej. Dochodzi w pół do ósmej. Za chwilę wiadomości lokalne w Radiu dla Ciebie, potem jeszcze chwila wspomnień i Jerzy Trela, który odszedł. Później spotkamy się z Joanną Erbel, socjolożką, autorką kolejnej fascynującej książki o architekturze i życiu wychylone w przyszłość, jak zmienić świat na lepsze. Już teraz polecam Państwu tę książkę.
Na zegarach siódma trzydzieści, czas na wiadomości z Siedlec. Aneta Borkowska, witam i zapraszam. Zbliża się obrączkowanie bocianów, potrzeba wolontariuszy. Jutro w Łosicach zbiórka krwi. Trwa druga edycja akcji Ubierz żołnierza ukraińskiego. Wolontariusze do obrączkowania bocianów poszukiwani. Grupa ekologiczna zaprasza. Akcja trwa do trzydziestego pierwszego maja. Działania można wesprzeć również finansowo. Słoneczny poranek na wschodnim Mazowszu i taki będzie cały dzień. Na termometrach w Siedlcach i w regionie w tej chwili dziewięć stopni, dziś maksymalnie osiemnaście dziewiętnaście kresek.
I zaczynam i za, zaglądamy jeszcze na drogi wschodniego Mazowsza. O tej godzinie tradycyjnie największy ruch na krajowej dwójce między Siedlcami a Warszawą. Aut przybywa także na sześćdziesiątce trójce, a w samych Siedlcach coraz większy ruch pod wiaduktami Łukowskim i Garwolińskim w obu kierunkach. Sporo samochodów w centrum, a także na wyjazdówkach, głównie na Warszawskiej.
Reklama.
Szkoła Główna.